Cześć, z tej strony Aneess, zagramy sobie w drugi odcinek Big Bang Empire. No, skończyliśmy ostatnio na ubraniu. O, coś sobie tu wcisłam. No to teraz czas na nakręcenie pornosa. Tak jak obiecałam. Rozpoczynamy produkcję. Niskobudżetowa, wymaga studia i wymaga studia. Okej. Czyli twoje studio. Załóż studio. Nazwa. A, nie stać nas. Nie mamy tyle kasy. Może poszukamy. O nie, dobra. Robimy misję. Trzeba zarobić jak najwięcej kasy. Misja walki. Rozpoczynamy. Ja sobie w tym czasie zjem jabłko. Jeszcze czterdzieści pięć sekund. Myślę, że damy radę. Zaraz będzie śmieszne pokazanie, jak będziemy się bić. Mamy dziewięćdziesiąt dziewięć procent energii na sto, więc jest świetnie. Bitwę. Jesteśmy lepsi, nie ma innej opcji. Musimy to wygrać. Biznesmen. O.
Oh.
Mamy bardzo dużą szansę, żeby wygrać. Możemy w sumie to pominąć, no ale po co? Obejrzyjmy sobie, jak walczę.
Oczywiście innej opcji nie było, wygraliśmy to. Misja umiejętności. No dobra, spróbujmy. Dobra, bierzemy zakończ natychmiast. I zobaczymy. Że tak powiem, super. Mamy czwarty poziom. Lecimy dalej. Misja walki, misja umiejętności, czasowa, czasowa. Dobra, bierzemy jeszcze misję walki. walki. Zakończymy natychmiast, no bo nie bardzo chce mi się czekać. I walczymy. Myślę, że mamy dużą szansę to wygrać. Zresztą już z nim przed chwilą walczyliśmy.
No dobra, pewna wygrana. Nawet bardzo szybko, bardzo się z tego cieszę. Zobaczymy, ile mamy pieniędzy i czy możemy otwierać studio. Nie, niestety jeszcze nie możemy. Nasze sukcesy. W każdej chwili możesz przyjrzeć się innym graczom. Kliknij w celu na ranking, wybierz nazwę gracza i kliknij na pokaż gwiazdę. Hmm. Gdzie to jest ranking? O, ranking. To nie to chyba, wiecie. O, pokaż wybraną gwiazdę. Szału nie ma, dupy nie urywa. Dobra, zakończ. Dobra, czyli teraz możemy otwierać studio. A, nie, nie studio. Co mogliśmy otwierać? A, coś mogliśmy otwierać. Nie wiem. Coś za wspomagacz. Aha. Dobra. Bez przesady. Misja. Mamy kolejną misję walki. Za jedenaście banknotów, dwie minuty, dwie energie. Rozpoczynamy. Dobra, kończymy tą zabawę natychmiast. Nie chcę tego patrzeć, więc to pomijmy. Wygraliśmy. Świetnie. Misja umiejętności. Dobra, lecimy. No tu już sobie minutę poczekamy. Minuta to nie tak dużo. A zaraz zabraknie nam diamentów. Pojedynek. Misja. Twoja gwiazda. O, ustawienie nawet.
Poziom swoich umiejętności, czyli siły, wytrzymałości, charyzmy i wyrafinowania, możesz podwyższać również za banknoty. Twoja gwiazda i kliknij na symbol plus, znajdujący się na obok danej umiejętności. Czyli musimy sobie po prostu jedno takie zrobić i będzie dobrze. Dobra, zobaczymy. Najpierw zrobimy to. Czy się... A, da się. Siłę sobie podnieść. O. Zrobiliśmy to. No to czad. Dobra, wróćmy tam. Misja się nie powiodła. Misja walki, misja umiejętności. Pierwszy raz mi się tutaj misja nie powiodła. Normalnie się chyba załama. Nie no dobra, misja walki. Zobaczymy. Może my damy radę. Dwie minuty czekania. O nie. Udało się. Próbujemy. A, spróbujmy. Dobra, dwie minuty to teraz sobie poczytamy. Uczesz mnie. Mycie, strzyżenie, modelowanie. Po raz pierwszy idziesz na całość i to widać. Ktoś, kto zaczyna w branży, rzadko ma taką świetną fryzurę jak ty. Czapki z głów. Okej. Kwestia wyglądu. To naprawdę niewiarygodne. Jakie możliwości dają dziś małe operacyjki, prawda? Skoro już pani tu była, proszę polecić nas znajomym. Czy musimy polecić znajomym? To ja nie wiem. Dobra. To była twoja pierwsza wizyta u fotografa. Rezultat jest po prostu powalający. Olśniewająca kolorystyka, krystaliczna czystość, a motyw po prostu ostry. Bieganie po sklepach, to kto tego nie lubi? Wybierz się i zafunduj sobie nowe ciuszki oraz jakieś dodatki. Jeśli chodzi o broń, rzucana zostanie odblokowana dopiero od dziesiątego poziomu. No dobra. Ile tu jeszcze zostało? czterdzieści sekund. Temat do zdjęć. To bym sobie zrobiła.
Jak tu się czesa? A, mam dwie nowe wiadomości. Nieważne. Dobra, wróćmy tu. Pomińmy. Wykończy, wykończyliśmy dranie. Nie wiem, zróbmy to. Nie no, użyjmy tego. Zakończono pomyślnie, mamy osiągnięty piąty poziom. No i myślę, że na ten moment zakończymy. No to cześć i czołem, do następnego.